Szef parlamentu Węgier, Zełenski ma problemy psychiczne. László Kövér, Zełenski ma psychiczne problemy. Potrzebujący wsparcia, jak Ukraina, zwykle proszą grzecznie o pomoc, a nie grożą. Wołodymyr Zełenski ma pewne osobiste, psychiczne problemy. Tymi słowami przewodniczący węgierskiego parlamentu László Kövér skomentował apele ukraińskiego przywódcy, by inne państwa rezygnowały z zakupu surowców od Rosji. Polityk z obozu Viktora Orbana stwierdził też, że mniejszość węgierska żyjąca na Zakarpaciu może mieć trudności i być może będzie wygnana z terenów, gdzie mieszka od 1100 lat. KVR-owi odpowiedział przedstawiciel kancelarii Zełenskiego. Język długi, rozum krótki, ocenił. Marszałek parlamentu Węgier László Kövér udzielił wywiadu telewizji HR w sobotę. Zapytano go, czy Ukraina, po zakończeniu wojny z Rosją, mogłaby przeprowadzić odwet na ludności węgierskiej mieszkającej na Zakarpaciu. Rzekoma zemsta ze strony ukraińskich władz miałaby być odpowiedzią na naciski Kijowa, by zmusić Węgry do całkowitej rezygnacji z kupowania surowców od Kremla. Nie pamiętam, by przywódca kraju, który potrzebuje pomocy, podnosił przeciwko komuś głos, jak to robi Wołodymyr Zełenski, odpowiedział Kövér. Uściślił, że nawiązuje do apeli prezydenta Ukrainy skierowanych do rządu w Budapeszcie czy kanclerza Niemiec. Marszałek parlamentu Węgier, Zełenski ma pewne osobiste, psychiczne problemy, jak zauważył marszałek, potrzebujący wsparcia zwykle proszą o nie grzecznie. Uporczywie, ale proszą, a nie żądają pomocy, albo grożą. Zwykle wygraża się wrogom, a nie tym, z którymi chce się przyjaźnić, stwierdził. Zdaniem KVR w tej sytuacji chodzi o pewne osobiste, psychiczne problemy, jakie, w jego ocenie, ma Zełenski i z którymi nie wiadomo, co zrobić. Według niego takie zachowanie przywódcy jest niezrozumiałe. Dodał, iż po wojnie mniejszość węgierska w Ukrainie może mieć trudności i z tego powodu rząd w Budapeszcie musi być bardzo ostrożny. Być może Węgrzy będą musieli opuścić Ukrainę po 1100 latach, ocenił polityk rządzącego Fideszu. Odpowiedź z kancelarii Zełenskiego. Osła poznasz po dźwiękach, a głupiego po trajkocie. Wypowiedź marszałka Zgromadzenia Narodowego skomentował Andrii Sybicha, zastępca szefa kancelarii i prezydenta Ukrainy. Lud zawsze jest mądry i od wieków wie, jak odpowiadać na kompletnie niedopuszczalne, prostackie wypowiedzi niedopolityków w rodzaju nieszanownego szefa parlamentu Węgier. Winny zawsze ma najwięcej do powiedzenia, stwierdził. Jak dodał, osła po dźwiękach poznasz, a głupiego po trajkocie. Język długi, rozum krótki, przekazał Sybicha.
Oświadczył też, że chciałby usłyszeć opinię Kövéra o spaleniu ludzi żywcem przez węgierskich faszystów w wiosce Koriukówka w obwodzie czernihowskim. Nawiązał w ten sposób do masakry dokonanej tam w marcu 1943 roku przez oddziały SS. Węgry groziły zablokowaniem embarga na ropę. Nie zgadzały się na sankcje wobec Cyryla. W czwartek ambasadorowie państw członkowskich Unia Europejska przyjęli szósty pakiet sankcji na Rosję, zakładający m.in. embargo na import ropy naftowej z tamtego kraju, transportowanej drogą morską. Jednocześnie wprowadzono m.in. sankcje personalne na przedstawicieli reżimu Władimira Putina. Na liście objętych restrykcjami początkowo znajdował się prawosławny patriarcha Cyryl, wspierający agresję na Ukrainę. Z zapisu dotyczącego duchownego Unia Europejska jednak wycofała się po żądaniach Węgier. Budapeszt groził wetem wobec sankcji, jeśli miałyby dotyczyć Cyryla.